Cześć ludzie kochane, cześć. Ja tylko na sekundę powiedzieć, że ja w ogóle jeszcze żyję. Czuję się tak samo, jak się czułem w domu. Raz lepiej, raz gorzej. Tylko że jest taka różnica, że tutaj w razie czego mam opiekę. Mam do kogo zwrócić się o pomoc. <clears throat> Są pielęgniarki, opiekunki. A tak ogólnie to, tak jak mówiłem, tak jak się czuję. Dzisiaj akurat jest dzień kiepski. W poniedziałek jadę do szpitala na badania. Lekarz coś w wynikach krwi i moczu wynalazł i mówi, koniecznie trzeba zrobić badanie USG, zobaczyć, co tam się dzieje. No tak poza tym, to tak jak mówiłem. I nie zobaczycie mnie w innym miejscu, tylko raczej w tym, bo tak jak mówiłem, nie mogę nigdzie nagrywać filmów. Dobra ludzie kochane, trzymcie się i uważajcie na siebie. Cześć!